Ale gdzie? Ja nic nie widzę. Proszę mi pomóc.
Spokojnie, spokojnie, proszę się uspokoić.
Kto tu jest ślepy, panie?
Kurwa, w dupie nie mam oczu, ja pierdolę. Masz to? A ty już gniłeś chyba, jak widziałeś, nie się...
Już zaczął? On już wcześniej.
Nie wiedziałem.
On już wcześniej zaczął gnić. Myślę, kurwa, z czego się śmieje? Patrzę, leży.
Siema szwagry i szwagierki!
Cześć!
Witamy Was w kolejnym odcinku Making of.
Właśnie, on będzie z odcinka 10 Szwagry Zabawnych Historii, czyli...
Lecznica placebo.
A więc zapraszamy!
No, kurwa. No to nie zrobimy tego, kurwa. Gdzie, człowieku? Tu można odlecieć. Chyba że ktoś tu będzie stał, wiatr chronił.
Lecznica placebo?
Jeszcze raz.
Kurwa, spadł kat. Kat?
Troszkę dalej się zaczyna. I teraz bez czepka, tak?
A teraz wychodzisz, tak wiesz, się rozejrzysz. Wiesz, bo tobie już łeb boli. Zatrzymać czy nie?
Nie. No właśnie u nas taki dylemat jest. Jak zatrzymasz, to nie będzie nic za making offa. A jak... A wiesz, a tak idzie materiał w chuj. Karty idzie, nie?
Temat gruszki do lewatywy na planie to nas przerósł. Nie wiedzieliśmy, że ta jedna scena zajmie nam tyle czasu. Co nie słowo, to śmiech. Co nie słowo, to śmiech. I to na trzeźwo. Och, skurwesyn.
Szóstka rzeczywiście, zobacz.
No szóstka.
Rozmiar, ale to czego?
Antek wziął, żeby sobie zastosować, żeby jemu intelekt oczami wypłynął. O, a jak była w chacie szwagra, to myszy ją tu pogryźli.
Tak jest.
Ale funkcjonuje dalej.
Funkcjonuje, jak zatkasz? Funkcjonuje.
Działa. Najwięksi myśliciele świata stosowali tą metodę. No i kurde, wpychali sobie to w dupę i oczami kurwa intelekt wypływał. To jest jedna z najstarszych metod. To jest jedna z najstarszych metod. Że jak widzę, jak Antek będzie to obserwował, to jest jedna z najstarszych metod oczyszczania organizmu.
No. Kurwa. Już było dobrze prawie. Szóstka.
No. No to my 10 minut i Antek do lekarzy jedzie. Skończymy scenę tylko.
Pytałeś czy co, czy jest gruszka do lewatywy?
Hmm?
Pytałeś się, tak?
No, gruszka, taka większa, tak ona mi pokazuje takie, wiesz, to ja mówię, nie no, taką, żeby większą pani. <laughs> Bo mówię, mi jak rekwizyt potrzebny, ta się cieszy, się uśmiecha. Ja taka, ja mówię, ale a większych jeszcze? Mówię, kiedyś takie, mówię, były te i z białymi tymi zaczeczkami. Tak, pokazuję. Ja mówię, większych nie ma, zaraz chwilę. <laughs> Ono tam ze trzy, nie? Szufladę otwiera, pudło takie stoi. Pudełko eleganckie do tego.
No. Dobra, dawaj gruszkę. Do lewatywy, nie? Szwagry, ciągle prosicie o powrót placebo. No, lecznica placebo musi powrócić, nie wiadomo w jakim wydaniu, ale musi.
No ale pracujemy nad tym naprawdę. Także szwagry i szwagierki, trzymajcie kciuki, żeby doktor Antonio i profesor habilitowany szwagier znowu powrócili i mogli leczyć swoich pacjentów, a także was napełniać dobrym humorem w gorsze dni.
Tak jest. Ta wiedza nie może się zmarnować. Trzeba ją wykorzystać.
Albo siedzisz tak blu, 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 albo to wiedza nie ma.
A musi. To zdrowie. Proszę.
Proszę.
Kawa na plan dla pana.
No.
Dziękuję.
Masz, oddasz do Uli, bo Natalka gwizdnęła.
A to ten, niech przywiezie kiedy tam, jak będzie jechać Natalka, bo to
A.
Ona nie korzysta z tego, nie?
ten, gdzie ten, Alana to było, te zabawki, no.
Tak? Bo Julka chciała.
To daj dla niej, no.
Tak? A, no bo ja myślałam, że to Uli, gumka do włosów.
Mm.
A co to jest w ogóle?
To gumka do włosów.
A, gumka do włosów?
No.
A, o kurwa.
Aż ja to z gagu poczułem.
Czekaj.
If you wanna be my trans, take my father to your house.
Jedzenie samochodu, Scooby-Dooja, Scooby-Doo.
Szwagier, ty złodziej. Kurwa, spojrzałem tylko na minkę i kurwa zbił.
Kurwa.
<coughs> Czekaj.
Taksówkarz Wiesiek, czyli nasz dobry kumpel Wiesio. Z niego to też niezły śmieszek.
A jego śmiech jest tak zaraźliwy, że znowu doszły kolejne godziny nagrań. No niektórych scen to normalnie się nie dało z nim nagrać. Tylko <laughs> Wiesiek?
Ale tak jest.
Zdrowiej, zdrowiej, trzymamy za ciebie kciuki, wszystkie szwagry i szwagierki też trzymają za ciebie kciuki i także się kuruj i wracaj na plan.
Tak, ale Wiesio jeszcze chcę dodać, że właśnie jak tą pozytywną energią napompował tak odcinek, sami widzieliście, jaki był zajebisty.
Nie, no właśnie, temu tak poszedł.
Aj, ty robaczku.
Dobra, robaczek.
Ale mam dobrą wiadomość.
Bo nawaliłem i nic zacząłem, sorry. Może śmierdzić to od razu. Mówię. Uuu.
Kurwa, jak antek, kurwa. Za 500 zł. A jak nie, to oddamy 1000? Wiesz, tak, no, tak przemyślunek taki, nie?
Czekaj, pauz będzie.
Akcja.
Czekaj. Kurwa. Dobra.
Pała trans.
Pała trans.
Ale mam do pana fajną, zajebistą wiadomość.
Dobrą wiadomość.
Ja wiem, wiesz, i tak chciałem powtórzyć to.
Fajną, zajebistą, wiadomo.
Oj, niestety. Gratuluję! Jest pan uzdrowiony i chuj panu!
W dupę.
Ale
W oczy, kurwa. Żeby ty oślep.
Gratuluję!
Kurwa, panie, to jest gówno!
Gratuluję! Odzyskał pan...
Zjebałem. Puh.
Bez pani.
No.
Kurwa, przecież to jest gówno.
Gdzie ja te gówno zdeptałem?
Dać kolejną? Masz, masz.
Dobra, to
A, to nie będę i tak brał.
masz. Kolejny lek masz.
Tak się składa, że mamy lek na pańską chorobę.
<laughs> Sorry.
No też. Gramy. Tak się składa.
Przebijało chyba trochę. Dobra.
Dawaj jeszcze lek. Numer 13.
Numer 13.
Kurwa, 13 wojownik.
Kurwa, przecież to jest gówno.
Doktorze Antonio, w pracy się nie pije.
Profesorze, w takim razie proponuję odkazić narządy. No co?
Nie, no ładnie, kurwa, zajebiście grałeś, mnie to rozjebało po prostu.
Skurwesyn, jak nie ja, to szwagier, nie? Dobra.
Tak się składa. Doktorze Antonio, proszę podejść. A ten już, kurwa.
Na pańską chorobę. Na podagrę mamy lek, kurwa.
No, bo to już się śmieję, że antek mam pańską chorobę.
Ja piżdżę.
Tak.
Bogato żyje, kurwa, je tłusto, smacznie i ten. No wiem, że kurwa ten ledwo siedzi. Tyle, że kurwa czeka, tylko sekundę i wybuch będzie, nie?
Nie, bo ty się uśmiechnąłeś teraz. Widziałem.
Ty, jak ty widzisz, jak ty ślepy jesteś?
<coughs>
Oj, niestety.
Kurwa, raz zaczęli już chuj nie dam rady.
Boziu, kurwa.
Oj.
<laughs> No kurwa.
Ślepy, się ogarnij.
Ale ślepy nie może być wesoły.
Ja pierdolę.
Halo, wariatkowo?
Halo?
Proszę przyjechać, kurwa, do lecznicy. I kaftan bezpieczeństwa wziąć.
Dla ślepego, kurwa.
Dla wariata, który udaje ślepego.
Szwagry i szwagierki. Ostatnio coraz częściej można nas spotkać na różnego typu eventach. Śledźcie nasz profil na Facebooku, oficjalna nasza strona Śmiechawa TV. Tam zamieszczamy różne wydarzenia, na których się pojawimy.
A właśnie za tydzień kolejne takie wydarzenie. A gdzie to się odbędzie? Zajrzyjcie na naszego Facebooka. Link macie w opisie. Oj, niestety, ale... <laughs> Kurwa, ja już muszę... Zobacz, sznitę czerwony wyjeździł, kurwa, tymi okularami. O kurwa. Oj, niestety.
Ja nic nie widzę dalej.
Jak tam, panie doktorze? Cisza na planie?
Bo będzie jebanie. If you wanna be my trans,
Dobra.
take my father to your house.
Nagrać jeszcze? Na dzisiaj to chyba tyle. No, widzimy się za tydzień.
No chyba tak. Dzięki za dziś.
Na razie.
Cześć! Jakby powietrze napuścisz, to tam chyba można umrzeć, tak?
Lewaty.
Coś.
Gdzie, w dupę?
No, czy nie?
No co ty, to dożyły po powietrze nie tego, a w dupę kurwa cały czas powietrze masz.
No może i tak.
Bąki przecież.
To bąki, to bąkami, to z tamtej strony. A tu by nie rozerwało dupy? Chodzi.
Kiedyś te z braciakami się bawili, oni kurwa potrafili, wiesz, się spierdzić na zawołanie takim śmierdzącym, a ja kurde nie potrafiłem, nie?
No.
I potem kurwa wzięli szlauch jakiś, w dupę wsadził, nadmuchasz, tylko grunt szybko wyjąć, bo wiesz, jak tego to schodzi.
No. Tak?
A potem jak bum, kurwa, się posrali człowiek.
Tak?
Wiesz, takim wylotem jak zrobisz, gdzieś klocek się załapie, nie poczujesz, że w majtach już jest.
Skurwysyn. O ja pierdolę.